Cześć, tutaj Paciop z przyszłości. Chciałbym was tylko poinformować, że nie ma trochę ciągłości zdarzeń w tym odcinku, delikatnie, bo nagrałem zbyt duży materiał wcześniej i ten poprzedni odcinek, drugi, w zasadzie jest część tego trzeciego odcinka, tylko po prostu podzieliłem to na dwa, jakby tworzenie samego siebie budynku kopalnię i na tworzenie workshopa i gdzieś tam może delikatne kończenie. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać, więc zapraszam do oglądania serdecznie, rozsiądźcie się, ustawcie się wygodnie i zapraszam do oglądania. Dobrze się zastanowić, co my będziemy chcieli, żeby było w tym workshopie na razie. Z całą pewnością na początku bym chciał właśnie może dwa fany dorobić, mikser musi być, może jakiś millstone póki co. No w sumie na razie nie mogę sobie na wiele pozwolić, żeby było w tym warsztacie. Pewnie będą trzy fany, jeden pod lawę, drugi pod ogień i trzeci pod wodę, żeby washować rzeczy. Dodatkowo jakiś presik będzie. Jeden powinien starczyć. No raczej jeden press powinien wystarczyć póki co. Może dwa miksery. Jeden mikser do przerabiania, jeden z automatycznym uzupełnieniem wody i jeden normalny miks, może trzy nawet. Jeden pod ogień, ale ogień jeszcze nie mamy, więc na razie dwa po prostu. Bo tam później można dodać coś takiego, że pod spodem, gigantyczna ilość, e, pod spodem miksera możemy dodać specjalne takie jakby ognisko, ale coś w tym stylu, Blaze zamkniętego w klatce i on nam podgrzewa rzeczy i dzięki temu możemy inne materiały uzyskać. I ogólnie to jest bardzo potrzebne po to, żeby stworzyć sobie coś takiego jak brass. I, i ten brass możemy wykorzystać w bardziej zaawansowanych rzeczach i na przykład tutaj Rotation Speed Controller jest, on pozwala nam e, zmieniać prędkość, bo mamy kilka podstawowych jednostek ogólnie tutaj. Tak czy siak na pewno będziemy troszkę kilka presów, fany możemy sobie dodać i, i na razie tyle wystarczyło. Więc na razie może zajmiemy się podłączeniem kilku maszyn, dokończeniem dachu i chwilowo bym na razie się wstrzymał z tą budowlą. Żebyśmy mogli zacząć, będziemy potrzebowali dodatkowych water wheeli. Teraz, gdy mamy podłączone nasze water wheele, potrzebujemy więcej miejsca, więc trochę tu wykopię. W tym momencie nasza prędkość obrotowa jest dosyć wolna, dlatego przyspieszymy ją sobie delikatnie za pomocą pewnego sposobu z kogami, tworząc po prostu przekładnię z nich, żeby zwiększyć naszą prędkość obrotową. Potrzebujemy stworzyć sobie troszkę shaftów i następnie z tego kogi. I z tych dużych kogów pewnie z cztery będą potrzebne. Cztery duże kogi. Teraz tak, żeby zwiększyć naszą moc, potrzebujemy dużego koga postawionego w ten sposób. I teraz tutaj małego. Dzięki temu ten delikatnie szybciej się kręci. Następnie jak postawimy sobie tutaj dużego koga i tutaj damy andesite casing, żeby to nie ingerowało w tego koga, którego tu postawimy, przyspieszymy jeszcze bardziej. Teraz, o, troszkę miejsca dalej brakuje.
Teraz stawiamy kolejnego dużego koga. Tutaj sobie dajemy znowu andesite casing. Wstawiamy małego, jeszcze szybciej się kręci. Znowu dodajemy dużego i jeszcze jeden. I tutaj mamy już całkiem szybkiego. Nie jestem pewien, czy on pozwoli, bo głównym naszym problemem aktualnie jest mikser. Mikser potrzebuje troszkę większej prędkości obrotowej, żeby się obracać, bo jeżeli byśmy pod, podpięli pod takiego waterwheela od razu bezpośrednio, no to nie będzie się na to na tyle obracać szybko, żeby to nam działało po prostu. Więc potrzebujemy troszkę więcej tego momentum. Może dołożę jeszcze na wszelki wypadek kilka więcej, tak czy siak więcej nam się tego przyda. Dodajmy może trzy. To już będziemy mieć całkiem też fajną prędkość, która nam pozwoli troszkę szybciej procesować te wszystkie rzeczy. O, widzicie, jeżeli byśmy chcieli teraz postawić tutaj bez, bez tego andesite casinga, no to nie da się. Ale wydaje mi się w sumie, że taka prędkość nam wystarcza, ale już mogę dodać ten jeden i będziemy naprawdę mieć super szybką prędkość, tylko w tym momencie nie wiem, czy nam da radę udźwignąć to. Jeżeli nie, no to po prostu skrócimy sobie o, o jeden czy dwa. No myślę, że raczej powinno może dać radę, chociaż ciężko mi stwierdzić. To jest kilka maszyn, więc tego nie powinno być na tyle. Ale w sumie na pewno nie będziemy potrzebować aż tak dużej prędkości. Taka nam powinna wystarczyć na pewno.
Teraz wystarczy
dodać maszyny i wszystko podpiąć tutaj. Hmm. Nie wiem, jak działa, czy rozdmuch jakby fana może podpalić coś. To mnie najbardziej boi, dlatego też zmniejszyłem moc obrotową, żeby czasem nie spaliło nam tego wszystkiego. Dlatego wydaje mi się, że tak. Tutaj byśmy może wychodzili z en-, jakby samym siebie energią dodatkowo. Tu byśmy postawili te trzy fany. Teraz tak. Pierwszy fan to w sumie by było ognisko. Nie wiem, czy tutaj postawione. Muszę przetestować sobie to wszystko, bo jeszcze nigdy w zasadzie nie robiłem tak wyglądającego warsztatu. Najlepszym sposobem na podłączenie tego wydaje mi się, że będzie zrobienie sobie Essence Chain Driverów, które są dosyć proste do zrobienia. Teraz to by poszło tak. I tutaj by poszły trzy fany. Nie wiem, czy nie za wysoko tego też robię. Może to być też ten problem. Przydałby się troszkę więcej andesite casingów. Jeszcze jeden by się przydał. Też może gearbox tutaj? Gearboxa się w ten sposób chyba robiło. Ja bym chciał vertical. A czy vertical nie ma od boku? Jednakże mogę zrobić dwa więcej chains Zrobić tak. Tutaj dać tak. Dzięki temu teraz tu powinniśmy móc wyciągnąć shaftami się do góry. Ładnie. Tu byśmy mogli dać millstone'a, jak będziemy mieć. To idzie dalej i tu muszę tak zachować. Kurde, jakby to zrobić sensownie. Bo miksery potrzebują koga od góry, żeby się ruszać. Mikser nieważne, w którą stronę by się ruszał, więc można by było coś takiego zastosować. I tutaj by się obracał. Jednakże e, press potrzebuje innego rodzaju mocy. Potrzebuje, żeby shaft się obracał w tą stronę i wtedy jest tutaj press, no i wtedy się kręci. Więc myślę, jakby to pogodzić ze sobą. Coś takiego by można dodać. Tylko jeszcze jedno dalej w tą stronę. To wydaje mi się, że mogłoby zadziałać. I tutaj by na przykład były z dwa, trzy presy. No, całkiem fajnie to wygląda. Teraz wystarczy stworzyć wszystkie potrzebne nam maszyny. Będziemy potrzebowali raz, dwa, trzy, pewnie pięć depo. Na każde tak, tak. To się chyba robiło w ten sposób. Na razie nas na dwa stać. Będzie jeszcze trzeci. Tutaj zapewne byśmy sobie wstawili tak, bo ten jeden będzie podgotowanie. I będziemy mieć tego blazowego gostka, żeby nam robiło. Jeszcze przydałoby się podpiąć w ogóle tą moc tutaj. Wiatrak się w dobrą stronę kręci, czy nie? Nie wciąga. Niedobrze. Po prostu wstawimy tutaj gearboxa w takim razie. Gearbox powoduje to, że... Aha, tak. <laughs> No, gearboxa byśmy nie potrzebowali w takim razie, bo jeżeli kok się obraca, tu się obraca w tą samą stronę, którą się obracał, tu się obraca przeciwną i tu się z powrotem odwraca w tą samą. Jeżeli tak to damy i dodamy sobie chain i jeszcze jeden pewnie chain, tu dodamy shafty, to wszystko teraz powinno nam się w dobrą stronę kręcić. Dobra. Teraz tu potrzebujemy ogniska, tutaj wody i jeszcze dodatkowo fanów. Ale nie chciałbym robić za pomocą rączki już tego wszystkiego, więc mamy swój press. Teraz potrzebujemy jakąś cudną tutaj moc obrotową dodać. Wrzućmy sobie może trzy kogi tu, póki co, zamiast mikserów. Super. Tutaj wrzućmy... Nie... Jakieś przejście tu muszę zrobić. Czy jak zniszczę to ognisko, dostanę dwa charcoale. Dajcie mi normalne. Nie ma normalnego. No dobra. Damy sobie tutaj lawę, ale chyba będę musiał odwrócić ten schodek, żeby on... Tego, co się aktualnie boję, jeżeli chodzi o tą lawę, to to jest to, że jeżeli ja postawię tutaj wodę, to to się zamieni w obsydian. <sighs> Tak jak myślałem. Boże, przecież to zajmie wieki.
Okej, udało się. To będzie tu, a lawa będzie tu. Ale tak czy siak potrzebujemy wyliczyć, ile potrzebujemy. Potrzebujemy pięć, piętnaście tu. I ile tu? Jeszcze dwa potrzebujemy sobie zrobić, czyli osiem, piętnaście i osiem. Jednocześnie testuję sobie tutaj, czy... No to ewidentnie nie może pod, podpalić loga na szczęście. Dajmy sobie te piętnaście. Mamy trochę andesite alloyów. Dwa. Dwa andesite casingi. I jeszcze do tego shafty, tylko że mamy jeden shaft. Ciup. I mamy. Nie wiem, czy w sumie to zadziała z wodą, jak jest przez tego. Nie będzie działać z wodą. A tak, o, woda działa. Zostało nam jeszcze zdobyć jeszcze jedną lawę. <laughs> Jupi! Chciałbym teraz, żeby w tym momencie pojawiła się tu lawa. O kurwa, jednak działa. Jestem magikiem. Czy to mi nie podpali czegoś? To mnie najbardziej zastanawia. Jeżeli na przykład postawię sobie tu loga, czy on zaraz nie zacznie płonąć? Eee, co ty tu robisz? Chyba nie. Stoi dosyć długo. Dobra, w takim razie ustawmy sobie nasze depo. Czy w tym momencie, jeżeli... To chyba działało. Gotuje mi się, super. Czyli jeżeli postawię sobie gravel, to się washuje, tak? Washuje się. Jeżeli sobie postawię Rotten Flesha tu, nie wiem, czy się upiecze. No gravel się nic nie zrobiło w nim. Tu się zrobił charcoal, fajnie. A co nam się z tego zrobi w takim razie? Coś się niby z tym dzieje, więc tak jakby był jakiś przepis na to. Jest coś takiego tu? Nie widzę. Po prostu zwykłe particlesy ustawiam. No, teraz dodajmy sobie miksery może. Czyli to było tak. I dwa andesite'y nie mamy, a mamy andesite w ogóle przy sobie? Skończył się nam. Uff, Boże! Jak czekał na mnie. Weźmy sobie trochę andesite'u i w sumie zróbmy tylko tyle, ile potrzebujemy, bo będziemy mieć teraz jeszcze jeden kok. A i teraz, gdy mamy nasz mechanical mixer... Oj, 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 myślałem, że będzie wystarczająco mocy. Mm. A co tu się stało? Nie gadaj, że to jednak może ma jakąś szansę na spalenie. Ola Boga. Czy mi spłonęło pół chaty w tym momencie? <laughs> Dobra, mniejsza część, dużo na szczęście. Teraz sufitu mi przypaliło, no nie no. Kurde bela, no. Pre-unlock. To trzeba zmniejszyć o jedno pewnie. A jeżeli nie, to dorobię więcej gdzieś water wheel nawet pod ziemią. Um, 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 jakby to zrobić? Może po prostu tak, tak. Czy to wtedy pcha? Nie pcha. Ciągnie.
Czyli teraz nie potrzebujemy... Potrzebujemy gearboxa tu. Dalej nie. Aha, bo to nie jest połączone. Jakby to zrobić? Po prostu skrócić to. Teraz powinno się piec. Pytanie, czy to w ogóle sięga aż tak daleko? Jak tak, to ja to nie wiem. Jakoś może zmniejszę. Może stąd na przykład wezmę moc obrotową? Od tego nie obracającego się. To może tak. Teraz to w takim razie byśmy mogli po prostu vertical gearboxem. Tu to byśmy pociągnęli tak. I czy to teraz... Pytanie, czy to w ogóle w dobrą stronę teraz się obraca. Może być zbyt wolno. Boże... <laughs> Wezmę vertical gearboxa i postawię chwilowo. Czyli gearboxa po prostu. Trzeba będzie go zamienić. No bo jakby moc kręcenia nie jest ważna w zasadzie. No ale czemu mi się to... Kurde, jakim cudem to się podpaliło? No kurde, jak? Ewidentnie to nie zaczęło się od tego campfire'a, tylko to się zaczęło od tego. Może nie mam pojęcia, naprawdę. No teraz nie ma takiej mocy. Teraz to na jaką wysokość sięga? Ała, woda. No dobrze, że się dużo nie spaliło. To ja się cieszę, bo jakbym, kurde, przez chwilę up byłem. W ogóle do jakiej wysokości to sięga teraz? No do tej, więc o tyle dobrze. Tu już chyba nie oddziałuje. A tu? Tu już oddziałuje, mi się wydaje. No ale tu nie chce się, kurde, podpalić, a to się podpaliło. No żeż to może jakiś faktycznie losowy całkowicie tik, albo to w ogóle nie od tego może. <laughs> Nie mam pojęcia, wiem, że nie mam, nie, nie mam sufitu. Tyle wiem. Dobra, to trzeba podłączyć jeszcze. Hmm. Tutaj potrzebny jest gearbox, szlak. Czyli jeszcze jeden potrzebujemy, bo coś tu mogę wykombinować tak średnio. A może po prostu teraz jakbym dał duży cogwheel, mały cogwheel, jeszcze jeden mały cogwheel tu i to teraz. Tak czy siak trzeba vertical gearboxa, żeby to z tym połączyć. Dobra, pożyczam na razie stąd i zabieram stąd tego, żeby to się w ogóle obracało. Teraz tak, tutaj wrzucamy sobie to, to, to robi brrrr i robi nam andesite. Faktycznie chyba tu zrobię trzy, bo te cztery brzydko wyglądają. Gdzieś pod ziemią zrobię jakiś taki tunel długi czy coś. Może jakiś podstawowy steam boiler. Mamy wodę czysto teoretycznie. Steam boiler źle by nie wyglądał, a gdzie by go ustawić? Może tu po prostu, w tym rogu? Dwa na dwa, do góry. Dobra, i teraz zróbmy sobie pozostałe miksery.
Tu jeszcze to. I teraz tak, tak i tak. Czy to będzie overstressować, czy nie? Mam nadzieję, że nie będzie overstressu. Nie ma overstressu. Super. A czy to naprawdę to od góry nie zasila? Czyli jeszcze inaczej to musi być. Czyli press będzie tu, tu będzie cog, to będzie się kręcić w tą stronę. Potem będziemy potrzebować vertical gearboxa i tu w zasadzie można by było postawić po prostu. To już overstresuje, a jakbym postawił dwa cogi, overstresuje. Ale chyba wolę dwa cogi postawić i na nie położyć casingi. Trochę lepiej to wygląda. Hmm. Chwilowo mógłbym dołożyć jeszcze jeden water wheel po prostu. Okej. No za długie to jest. Może dwa water wheele obok siebie? Nie zmieszczą się na takiej wysokości. Znaczy na takiej długości. Fajnie by było, ale no pod ziemią pewnie wykopię jakiś tunel, dodam troszkę więcej water wheeli, a tutaj zostawię tylko trzy, żeby były wyglądowe. Chyba że jakiś jeszcze windmill tutaj postawimy i to nie rozwiąże mojego problemu dalej. No przynajmniej wszystko działa w tym momencie. Jeszcze jeden depo na spokojnie powinien dać radę tutaj teraz dadać. Znaczy jeden press. Nie mam już... A, kończą się cały czas te szafty. Tego tyle idzie. Tak się wydaje, że to nie jest jakieś super drogie, ale tego cały czas tyle idzie. Znowu ostr... Na razie nie potrzebuję drugiego. Chcę sobie ten postawić w tym kierunku, ten w tym. Mhm. Ten jest dekoracyjny w tym momencie. Naprawdę wykorzystuję maksymalny sposób. O kurde, to jeszcze nie jest podłączone. Overstress. Jakby z tym sobie poradzić? No po prostu zmniejszyć prędkość. Albo dodać kolejny water wheel. Żadna z tych opcji mnie nie zadowala niestety. No ale jak mus to mus, no. Z czym się kilof rozwalił? Nie chce mi się myśleć. Dajcie mi tego koga. <laughs> Nie mam jak stąd wyjść. Ty masz się kręcić i ty masz się kręcić. Okej? Świetnie. Wszystko się kręci. Może nie jest taka zawrotna prędkość. To się w ogóle da presować? Da się, ale zawsze coś. Tu w ogóle dach trzeba zrobić. Także chciałbym wam podziękować za oglądanie tego odcinka. Jednak zatrzymam was jeszcze na chwileczkę. Usunąłem dwa koła młyńskie i naprawiłem delikatnie przestrzeń wokół nich. Następnie zabrałem się za dolną część piwnicy. Usunąłem poprzednie połączenie mocy obrotowej z fanami i zacząłem wykopywać takie małe miejsce na water wheela. Postawiłem wodę i sprawdziłem, czy działa odpowiednio. Niestety nie działało, więc postawiłem wodę z drugiej strony. Teraz się water wheel odpowiednio w tą stronę obracał i wszystko właściwie działało.
W tym momencie postanowiłem zmodyfikować delikatnie e, nasz moment obrotowy, troszkę więcej dać, ale do tego potrzebujemy troszkę więcej water wheeli, więc wykopałem takie specjalne miejsce na to, żeby dodać po prostu tutaj sobie water wheele. Niestety po drodze kilof mi się skończył. Postawiłem water wheele i połączyłem je z początkiem systemu za pomocą gearboxa i kilku chain driverów. Zmodyfikowałem tak, żeby działało, ale troszkę zbyt szybko było, więc podłączyłem pod tamten kok i jest delikatnie szybciej. W tym momencie zajmuję się stworzeniem rur, które wymagają e, miedzi po prostu, dwóch plate'ów miedzi i jednej sztabki, i chcę po te rury podpiąć pod jeden z mikserów, żeby mieć dostęp do wody w zasadzie. Tutaj szukałem go i znalazłem, bo niektóre receptury wymagają tego, żeby była woda, na przykład żeby stworzyć ciasto. Tutaj troszkę się kręciłem wokół z tym, żeby podpiąć to odpowiednio, ponieważ pierwszy raz używałem ich w zasadzie. One też wymagają samej siebie mocy obrotowej, żeby ciągnąć tą wodę. To też miałem z tym problem. No i tutaj, jak widzicie, już działa. Poprawiłem delikatnie teren, żeby to wyglądało lepiej i sprawdziłem i wygląda na działające. Następnie dodałem jeszcze sufit dla naszego warsztatu i dodatkowo zmodyfikowałem trochę pierwsze piętro naszego budynku pod względem wyglądu. I tak się aktualnie to prezentuje. Zapraszam do kolejnych i w następnym może dokończymy sobie po prostu wygląd tego budynku i coś jeszcze zrobimy. Na pewno. Masz jakiś pierwszy drill? Wiem. Postaram się udać do Netheru i zdobyć trochę brasu. To będzie cel na następny odcinek. No, to jest, myślę, że dobry punkt. Także chciałbym wam podziękować za oglądanie tego odcinku. Ja jestem Paciop i zapraszam do kolejnych. Bye!